O, cześć. <laughs> No i dzisiaj mamy niedzielkę i niedzielka regeneracyjna. Tak jest, cały tydzień zapierdzielałem z treningami i z innymi rzeczami. Także dzisiaj regeneracja, ale nie taka bierna, tylko aktywna. Plan jest taki dzisiaj, że lecimy na morsowanie oczywiście. No i pisaliście w komentarzach, żeby wziąć ze sobą jakąś kamerę do wody, żeby nagrać to. No i spróbujemy. Dobra, a ja lecę z rozciąganiem, ale najpierw warto było się przebrać na szybko. O, dobra, już. Tak na szybko tylko. Ups. Szybkie spodnie, ale wow. Jo, pierdziele, ale dobre światełko. Kurde. Ale zajebiście. Kurde. Ach, jaram się, dobra. Ale lecimy z rozciąganiem. Zaczynamy od góry. Oczywiście głowa we wszystkie strony. Cisnę rozciąganie codziennie. Codziennie rano po wstaniu robię rozciąganie całego ciała. I polecam każdemu. To jest zajebista sprawa. To jest piękna sprawa. Po prostu rozciągnięcie z rana to jest takie odświeżenie w ogóle całego ciała. Wczoraj możesz zrobić najcięższy trening na świecie, ale rano się rozciągniesz tak porządnie i czujesz się jak młody Bóg. Niesamowite. Będę tego pilnował, żeby to robić do końca życia. Żeby to cały czas, kurczę, robić, bo przez to czuję się świetnie. Jak rano wstaję i mam myśli, że muszę się rozciągnąć, to mi się nie chce. Ale i tak to robię, bo później czuję się zajebiście. Robię to, bo wiem, że później jak to zrobię, będę się czuł zajebiście. Let's go dalej. Do tego ćwiczenia i innych przyda się kijek, który sam sobie ogarnąłem, ponieważ kiedyś, koć, kiedyś rozwaliłem miotłę, czy mopa, nie wiem, coś. Zbyt dużo siły włożyłem w mycie podłogi, no i się złamał na pół, więc sobie skleiłem tutaj ładnie tasiemką, proszę bardzo. Pyk, proszę bardzo. Ładnie sklejone, bo tu było takie ostre. I teraz mamy kijek do ćwiczeń.
Jak widzicie, ten mój zakres ruchu nie jest zbyt duży, więc pracuję nad tym. Druga sprawa, nad czym pracuję, to nogi. Mega nogi rozciągam, co jest najbardziej bolesne. Zaczynamy. Więc najpierw takie do szpagatu. A kurde. Zrobię szpagat za niedługo. Nie no, jeszcze bardzo długo, ale kiedyś może zrobię. Nie jest to mój cel, ale przy okazji może, może się uda. A kurde. O. Ale wiem, że ten codzienny ból z rana po prostu się przekłada na lepsze funkcjonowanie. To jest takie mocne ćwiczenie, polecam każdemu. O. I ćwiczenie, które, którego nienawidzę, bo to najbardziej mnie na... Ale lecimy. Czyli to. A! Resztę sobie dokończę już poza filmem. Ale no mówię, każdemu polecam, szczególnie tym, co trenują. To jest piękna sprawa. Później powiem jeszcze, jak się czuję. Dzisiaj fajny dzień regeneracyjny, aktywny oczywiście, więc jaram się. Skończyłem poranny rozruch. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Mega się skupiam na nadgarstkach. Tak jest, rozciąganie nadgarstków. To mi pomaga w handstandzie, którego nie będę mówił. Po prostu jest zajebiście i wkrótce zobaczycie, co tam się dzieje. Czuję się jak nowonarodzony, jak młody Bóg, po prostu jakby wczoraj nic nie było, jakbym wczoraj cały dzień odpoczywał. A wczoraj, kurczę, trening cisnąłem ostro i inne rzeczy przez cały dzień. A dzisiaj się czuję jak nowy. Jak nowy z półki ze sklepu. To jest niesamowite. Polecam każdemu, przynajmniej spróbujcie. Dobra, szybki sztajcher. Pyk. Koszuleczka. I lecimy robić śniadanko.
The skies are cold and gray. The storm is on its way. The flat horizon, leafless trees, there's nothing far as you can see out here. You shiver like a waif. Your snow boots Are chafed. You left your heart in paradise. You left it all to roll the dice with me.
O kurde. Ale to jest dobre. Najlepszy, jaki kiedykolwiek zrobiłem. I to tak z dupy w ogóle, nie wiem skąd to wziąłem te składniki, po prostu co było to dałem. Kurde, niesamowity smak. Ja pierdzielę, takie aksamitne, takie mua. A teraz co tam było? Mleko kokosowe, białeczko jedna miarka, biała czekolada smak, dwa banany i dwie łyżki masła orzechowego. <clears throat> To serio, polecam, to jest niesamowite, niesamowity smak.
Sand between my toes, your hands beneath my clothes. Memories of golden days when we first met and parted ways too soon. Distance lost its fight.
I właśnie chodzi o to, żeby robić takie małe rzeczy, wiele małych rzeczy, których się nie chce, ale one później się składają na to, że się lepiej czujesz przez cały dzień. I o to chodzi. Czyli takie przykładowo rozciąganie, którego się nie chce, czyli takie przykładowo zrobienie włosów, też się nie chce. I inne takie rzeczy, których się nie chce, to warto je zrobić, bo potem one składają się na szczęście, na zajebiste samopoczucie. Dobra, jesteśmy na miejscu, oczywiście z tatą. Zaraz szukamy naszego trzeciego kompana, który będzie obserwował. Łoja, ile ludzi.
Dobra pogoda.
No.
Dobry.
<laughs> Dobry, dobry.
Uff. A, jazda! Nieźle. Jazda! Który to już raz?
Czwarty.
Czwarty, nieźle.
Czwarty i najzimniej.
Na zimie.
Czwarty. Dzisiaj najba- najbardziej ekstremalne warunki.
Ale przed chwilą jak zawiało, daj spokój.
A, lecimy! Kurde, dziadek, następnym razem dawaj ty.
Ja na razie nie.
Jak dziadek widzisz, stoi.
Chodź, dziadek tu.
Nie, ja siedemnaście przebiegłem sobie, co ty.
Chodź. Chodź.
No, rozgrzał się po drodze.
Ja siedemnaście przebiegłem, także spokojnie, nie.
Chodź tu. Ile, dziadek? siedemnaście kilometrów.
siedemnaście.
Dobrze. Kiedyś spróbujemy, co?
No, zobaczymy.
<laughs>
Ja wolę po śniegu pobiegać.
Wow.
Na boso.
Lecimy.
Cały czas ja mam Wałbrzych nastawiony.
Do, do następnej niedzieli, do za dwa tygodnie w niedzielę jeszcze tak.
Uff, coś pięknego. Morsowanko to jest coś pięknego. <clears throat> Dzisiaj przy minus ośmiu stopniach, więc to były najbardziej ekstremalne warunki, mm, jakie, jakie zastaliśmy. No i tam osiem minutek sobie postałem, więc fajnie. Dobra, nie będę już gadał głupotek, tylko kończę po prostu, przerzucam materiał na kompa i żeby już był gotowy do zmontowania. Dzięki serdeczne, pozdrowionka, trzymajcie się. Lecimy po swoje. <laughs> Lecimy.